Dobra, panowie. No to tak, proszę, Piotrze, abyś pokroił nam swoją pyzę i przypomniał, z czego się składa.
Dobrze.
Eee, ale to będzie okropne.
Czy ty właśnie nakruszyłeś jakimś gównem z widelca na tę pyzę?
Czy dobra, to się będziesz jakiś gówno z widelca?
Będziesz to, <laughs> będziesz to wpier... To nie jest najgorsza rzecz.
Najbardziej mnie brzydzi ten paproch, który wleciał na pyzę.
Yy,
Ej, a czemu ktoś będzie miał całego kawałka flaków, a ktoś nie?
tu są krewetki w ogóle.
No i co z tego? No jemy je.
Ale ja nie wiem.
Jakiś taki glut się odczepił.
Nie wiem.
<laughs>
Czekaj, weź, weź kamerę i pokazuj dokładnie to krojenie. No weź kamerę, Alan.
Nie, nie, ja nie mogę. <laughs> Ja już nie mogę. Ja już zaraz stracę przytomność.
O. A.
A to jest zimne, to jest zimne, to jest najlepsze.
E.
Nie mogę. Przysięgam.
Dobra, ja zaczynam, dobrze? Przełamię pierwsze lody z krewetką i z flaczkiem.
O! Tu masz miskę.
Moi mili, krewetka i flaczek.
Czekaj, odsuń się, jakbym chciał iść.
Nie mogę.
Ale, ale to kur...
Ja...
Ale ta krewetka ma ogon.
Ta krewetka ma ogon?
Tak.
Dawaj, nie.
Tak jak mówiłem, łapiemy za ogon.
Ej, czekaj, bo tu nie ma drogi ucieczki w razie czego.
O!
Nie, ja nie mogę dotknąć.
Ej.
Nie, uważaj na kabel.
Ej.
Ja.
Przecież, przecież to wszystko są jadalne składniki.
To jadalne rzeczy.
Dlaczego będziecie żygać? To są jadalne rzeczy.
Ja nie mogę.
To są jadalne rzeczy.
Ej, dobra, kurwa. Ej, szczerze, nie spodziewałem się tego, ale autentycznie...
To ja drugi.
Autentycznie miałem odruch wymiotny i to w nie zżygałem się, ale gdyby jeszcze parę takich odruchów, to by poszło. I gdyby tego było mało, to naprawdę, jak, że tak powiem, jak na, tak nakręciliście mnie, że to jest obrzydliwe i ja wziąłem to do ust i zacząłem czuć, że o k***a, to jest w moich ustach. I mój mózg zaczął zapominać, co w zasadzie tam jest. Jedyne, o czym myślał, to to, że ma w ustach coś totalnie obrzydliwego. To cały mój organizm zaczął czuć, że wpier... jakąś truciznę i mi totalnie nie pozwolił tego dalej gryźć, nie?
Dobra, ja już chcę mieć to za sobą.
Ja, ja drugi, ja drugi, ja drugi.
Ale...
Tak? Dobra, dawaj.
Moment, moment, muszę się umyć.
Ja.
Nie, to nie, nie mogę. Nie, nie mogę.
Naprawdę te od, moje odruchy wymiotne, przysięgam wam, że te moje odruchy wymiotne nie są udawane.
Dobra.
Ja naprawdę tak.
Dawaj.
Ja dalej czuję ten posmak.
Dawaj, ale musisz gryźć, musisz też gryźć, żeby nie było.
No ja pogryzłem cztery razy, nie?
No, no, musisz przegryźć.
Nie, nie wracaj tu.
Uważaj kamer!
Uważaj, kamer! O. Piotrek, zapraszamy do degustacji!
Piotrek! Dobra, teraz ja, teraz ja. Ja
Możecie powiedzieć, że umarłem?
Kacper żyga!
Do zlewu, kur...
Nie mam pojęcia chyba tak.
Co?
Chyba tak.
Ale to jest pyza z sosem pieczeniowym.
Kiślem.
<laughs> Tu jest kisiel! Zapomniałem, że tu jest kisiel!
Ja pierniczę.
Ej, to dlatego to tak chuj smakowało. Myślałem, że to mój mózg mnie oszukał.
Dobra. Dobra, uwaga.
O kurde, ten glut faktycznie to jest kisiel!
Biorę tą krewetę. Biorę tą krewetę.
Ale tam jest ogon.
Ja jestem Undertaker, ja biorę wszystko.
Alan the Undertaker! On bierze wszystko.
Jeszcze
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 flachę.
flaka!
flaka!
Jeszcze flaka narzucił. Ej, nie żygaj na kamerze. Cztery! Nie wierzę, że to tak wyszło. W życiu bym się nie spodziewał, że to gówno tak wyjdzie, a Piotrek tam stoi, patrzcie, patrzcie na niego. On stoi i to nie jest pod publikę, to on, no bo go nie widać, kurwa, nie? On staje z tyłu i po prostu faktycznie nie może tego wytrzymać, co tu się wyprawia.
Ja prawie się zeżygałem.
A wszystko zamknij, tu wszystko zamknij.
Ej, ej, kur...
Co ty kur... gotowałeś?
Ale to... Ale...
To jest, to jest najsłabsze ze wszystkich!
Co to kur...
To było najlepiej przygotowane ze wszystkich dań!
Dobra, Piotrek, no, dwa razy przegryź, no możesz wypluć wtedy, no. No ale...
Za, musisz zaspiralować. Ja już zjadłem flakę i krewetkę.
Ale rób co chcesz, no.
Masz kur... całą pyzę, kurwa.
Ja pier...
Masz całą pyzę.
Chuj, to ona jest z kiślem i sosem pieczeniowym.
I z flakami jeszcze. Nie, ale no słuchaj, no musisz to... Bierzesz to, ładujesz i wypluwasz. Ja to ale, ale się kurwa nie da. Ja chciałem jak najdłużej to, to gryźć i się kurwa nie da.
Trzy, dwa, jeden!
Dwa, jeden! Dawaj, gryź, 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 gryź!
Nie, nie, odsuń się, odsuń się.
Ale...
Czekaj, daj mu wodę, daj mu wodę.
Może kamer!
Kamer! Poczekaj.
Nie.
Przeżył to! Przeżył to! Mamy to!
Przeżyj!
Jest! Piotrek! Piotrek, Piotrek, teraz powiedz tak. Jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, nikt mnie do tego nie zmusił.
Teraz miej w świadomości to, że to było najlżejsze. <laughs> Jeszcze trzy.
Ej, nie spodziewałem się, ej, serio, serio. Przysięgam, nawet nie, o, nawet nie, nie wiem, nie wiem jak wy, ale ja nawet nie miałem w potencjalnej wizji, jak to może pójść, że my będziemy wymiotować. Dobra, następnym daniem jest kebab z lodami z bigosu. Oto on! Widzicie ten bigosik? Czemu on tak śmierdzi? Ej, tam jest śledź, tam jest! Tam jest śledź, k***a!
No tak!
Ej, to wcale nie jest lepsze!
No, no, no nie no!
Ale jak, jak my... Ale jak my to mamy zjeść? Dobra, wo...
Takiego potężnego gryza!
Dobra, wą...
Uważaj, bo masz te wykałaczki, żebyś nie ten.
Potężnego gryza! Potężnego gryza musisz wziąć, takiego...
Wą...
Ja biorę, ja biorę drugi.
Wątróbka.
O kur...
Śledź.
Pokaż to do kamery jeszcze raz.
Wątróbka, śledź. Flaki.
Kiełbasa z słoika.
Ja.
Nie, dobra, to jest kurwa za mocne, nie? Dobra.
Daj! Aaa!
Ja... Chciałem być silny, kurwa.
Być silny.
Dobra.
Chciałem być silny.
Mam czekać na ciebie, Natan?
No. Dobra, dawaj.
Przygotuj mu tą miskę.
Nie, to nie były, to nie były wymioty.
Ale odsuń się, typie, odsuń
Przygotuj,
A,
się, musisz się
przygotuj,
typie, sorry.
odsunąć.
przygotuj mu miskę.
I daj mi miskę.
No kurwa, Natan.
Miska. Miska.
Musisz taki duży kęs wziąć Natan, nie?
No tak.
No ja się postarałem w chuj.
Zdrowasz to.
Cicho, cicho.
Zobaczę to sobie na streamie.
Piotrek też się zaraz popłacze.
Już?
No. Jaki gryz! Ja umiem grać.
Chwila, bo już mi się w głowie kręci, nie?
Ej, bo Alan próbuje, Alan próbuje, Alan próbuje.
O matko, co to kurwa jest?
Ale...
Co to kurwa jest? Widzowie!
Czekaj, pokaż do kamery.
Widzowie! Co to kurwa jest?
Kawałek, kawałek kebaba wołowego, kawałek kebaba wołowego.
Ej, tak to wygląda, no a to jest wątróbka, kurwa.
Nie. O! Dobra, chwila.
Ej, nie, ej, szczerze, jak ja sobie to wszystko...
Cicho. Dobra.
O kur... O kur... Nie da się tego przełknąć. Nie da się. Ej, ale jakby kto...
Ej, ale...
Ej, jakby ktoś był takim kotem i to połknął i się nie zżygał, to by było niesamowite, nie? Mama ci napisała jutro na drugie danie ziemniaczki z sosem pieczeniowym i emotki wymiotu.
Pozdrawiamy mamę Piotrka. A teraz, moi mili, danie, które również w kuchni napędziło nam stracha i wiele zamętu, poczekaj, wiele zamętu zasiało.
A to jest jeszcze nie gotowość.
Na pierwszy rzut oka prezentuje się bardzo, ale to bardzo smakowicie. Albowiem je, są tu, jest tu kurczak w panierce z chipsów, ryż, sałata oraz warzywa. I to tyle. To tyle, widzowie, tak. Więc zastanawiacie się, hmm, co jest takiego złego w tym daniu, skoro mógłbym wziąć gryzka mm, i z wielką chęcią połknąć. Oj, widzowie, jest pewien tajny składnik. Można powiedzieć tak, mięso, słodkości i inne pyszności
O kurwa, przypomniałem sobie, co to jest. Nie.
sprawiły, Kasper, sprawiły, że powstała mikstura. Pokaż miksturkę do ka- kamerki. Zapytacie się pewnie, co jest w tej miksturze?
Nie mogę.
Jest to sos do sałatki. Winegret? Bynajmniej. Jest to sos, który powstał...
Jak to jebie?
Pokaż.
Ja.
Ej, to pachnie, ej, ej, dobra, to jest mocne.
To jest...
To pachnie jak... Ale szczerze, to pachnie trochę jak w takim...
Nie mogę.
Jak, jak jesteś u babci w domu i, na, i tego, tego jednego dnia tak mega je czymś z kuchni.
Tak, trochę tak, wiem, o co ci chodzi. Tak, tak, to jest to, to jest to, no.
I to jest to. Moi kochani, to jest zmielony, zblendowany pasztet, woda z ogórków kiszonych,
Sam ogórek kiszony.
samogórek kiszony, ananas i Nutella.
Tak. Ja!
Yeah!
Dobra.
Lej! Lej!
Polewamy sosem własnym.
Kur... nie dam rady, szczerze, ja czuję, mimo tego, że w życiu bym się tego nie spodziewał, czuję, że ja zwymiotuję dzisiaj, no.
Jaka kurwa sraka!
I, ja bym chciał to wziąć do ust, ale chciałbym teraz tak odważnie to wziąć do ust, ale autentycznie czuję blokadę, nie?
Dobra, starczy.
Że serio zwymiotuję.
Zobacz, jak to wygląda.
Ja pierdzielę, ale... To pachnie jak takie ciepłe, ciepłe, spocone orzechy.
Kucharz, kucharz, kucharz musi...
Kasper, ty pierwszy. Kucharz próbuje, no.
Kucharz musi pierwszy... Dobra, cicho, cicho, cicho. Skupienie.
Jak oceniasz swoje danie, szefie?
Dobra, mogę teraz ja?
Przypominamy! W tym... W tym niepozornym daniu składającym się z ryżu, kurczaka i warzyw znajduje się sos złożony ze zmielonego pasztetu, ogórka kiszonego, nutelli i ananasa. Jak smakowało? Powiedz swoje wrażenia.
<laughs> Nie mogę.
To jest niebotycznie obrzydliwe.
Naprawdę?
Naprawdę. Chłopaki, życzę wam powodzenia. I dobrze, że już mam to... Aaaa!
Moja kolej! Czy pasztet...
Z kurczakiem, z kurczakiem weź.
O kurwa, z kurczakiem weź. Nie, masakra to jest.
Nie, nie mogę.
Kurde, naprawdę ciężko to przełknąć, nie? Czy pasztecik... Czy pasztecik z ananasem, ogórkami kiszonymi i nutellą może być aż taki zły?
No dawaj. Ja mam maskę gotową.
Kur...
Ale ten pasztet się tam przebije. Ja pier...
Serio?
O!
Dobra, jestem ciekawy! Dobra, kurwa, przysięgam! Nie! O. Puść mnie.
Kabel, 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 kabel.
Ej, przy... nie, przysięgam wam.
Ja!
Przysięgam, przysięgam, że to, co odczułem, to, co odczułem, bo ja naprawdę staram się wziąć to do ust i, że tak powiem, postarać się wyczuć wszystkie smaki, nie? Ja się staram wziąć to do ust i faktycznie wyczuć totalny smak tego. I przysięgam, że tak wgryzłem się, poczekałem chwilę i zacząłem czuć ten zapach, to ciepło i jak moje kubki zajawiły i nagle poczuły smak tego całego sosu, bo ja się tam jeszcze językiem w to wpierdzieliłem, że tak, wiecie, no żeby to naprawdę poczuć, jeden do jeden, jeden do jeden, nie wyolbrzymiam nawet tyle, jeden do jeden jak smak takich totalnie niezdrowych żygów.
Dobra.
Jakbyście naprawdę wymiotowali i czuli w całej jamie ustnej ten smak tych wymiotów, jeden do jeden to jest ten smak. Przysięgam, gdybyś miał iść na Mistrzostwa Świata w robieniu y, jakby... <laughs> W, ro w robieniu dań, które mają smakować jak konkretna rzecz, jeżeli dostałbyś wytyczne, zrób danie, które jeden do jeden smakuje jak żygi, to to by było to.
Najgorszego dania. Ale to ja nie wiem, to chyba musiałeś wziąć inną część sosu, bo ja chyba wziąłem jakiś większy kawałek pasztetu.
Dobra, ja też mogę jeść.
No tak, no pier...
Dobra, najpierw to nałożę z maską.
<laughs>
Dobra.
Dobra, dawaj, Ananku.
Jaki smak się tu najbardziej przebija?
Żygów. <laughs>
A to fajnie.
To jest takie gówno.
Naprawdę. Ej, weź się przesuń, bo jest dużo tego miejsca.
Ej, Skawa, co, co Skawa zrobił, to jest coś niesamowitego, co nie?
No.
Ej, ty to naprawdę poczułeś?
Ale, ale widziałeś, jak on to przemielił? On to tak przemielił!
No, no. Ej, no ale był taki moment, że się faktycznie tak wziął i...
Tak, tak było nie?
Tak. No.
Jo!
Ej, ale zgadzasz się z moją opinią, czy nie? Uważaj, kabel, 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 kabel.
Czekaj.
Uważaj na kabel.
<laughs> Ja już nigdy nie zjem pasztetu i nutelli po tym streamie, naprawdę.
O.
Dwa razy tabasco, dwa razy papryczki chili, flaki, kiszona kapusta.
Dobra, dobra, pamiętam.
Ej, to naprawdę nie są jakieś takie turbo tragiczne rzeczy.
Tu?
No.
No tak, tu nie, ale no mówię ci to spoko.
Ale to dziwne.
No tak, w tym sushi, widzowie, oto sushi macie tutaj pokazane, to jest nasz finał.
Uważaj na kable.
Widać, mam nadzieję, dobrze. Poczekaj, sprawdzę, bo jest opóźnienie na streamie. Tak, widać, w tym sushi jest mięso zrobione z mięsa mielonego, flaków, przecieru pomidorowego i... Mm, i jajka, i jajka.
Miało być spaghetti i makaron.
Do tego jest majonez, kluski, na kluskach jest tabasco, na tym są szprotki, te takie ryby z głowami, ostra papryka i tyle. I to jest nasze sushi na koniec. I przysięgam, że to mięso na patelni śmierdziało jak, no, jak z obory, nie? Jak z obory dosłownie.
Nie no, jak zdechły kurwa kot na, na jezdni rozjechany, nie?
Ale, ale to jest
Dobra, pier...
Serio.
niesamowite, ja się nie spodziewałem, że będziemy w stanie uzyskać tak koszmarne efekty.
No, bez kitu.
Jem.
Co kurwa na tym?
Dobra, jem, jem.
Dobra, smacznego, smacznego!
Dawaj.
<laughs> Czujesz to?
Czujesz to?
Kabel, kabel!
Kabel! Kabel!
Biedny, biedny, ale patrzcie, nie poddaje się, no. Nie poddaje się.
Ja, ej, to, to było mocne, to był mocarz, to był naprawdę taki mocarz.
Ale, ale mój na finał, dobra, ej. Dobra, ja to chcę mieć za sobą, ja to biorę po prostu do ust. Okaże się, że moje jeszcze jest najlepsze, zobaczycie.
Uważaj! Kabel! Ej, kabel!
Nie! On wziął!
Nie!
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 Nie! On wziął sos tabasco i sobie wlał do mordy, żeby zabić smak!
To jest jedyne, co pomaga.
Nie, nie wierzę.
Ja pierdolę.
Ty naprawdę, ty naprawdę po tym funkcjonujesz?
Jak oceniasz smak tego?
On sobie wlał chyba z dwadzieścia kropel sosu tabasco przed chwilą do ryja.
Wolałbym wypić całą butelkę tego niż wpierdolkę tego.
Serio?
Kurwa, nawet z dziesięć takich.
A co, wypowiedz się coś więcej.
Nie mam pojęcia, jak to kurwa wyszło, no przysięgam, no. Żadne połączenie składników z tych, które były tutaj i są z tym. Nikt kurwa nigdy w życiu by się nie spodziewał, że takie gówno z tego wyjdzie, no.
No, no, nie. To...
Nigdy w życiu.
Ej, ale zgadzasz się też, że to smakuje jak żygi jeden do jeden?
Jeden do jeden, dosłownie jakbym po prostu wpierdolił czyjeś żygi.
Tak, no dokładnie.
Ja pier... chore gówno.
<laughs> Jaki on jest przerażony, że...
Dobra, no to mamy za sobą, to wszyscy spróbowali. Tak?
Tak.
Ej, czuję, jakbym miał takie totalne déjà vu. Jak, jakbym miał jakieś déjà vu. Jakby
Dobra.
Ja mam w gardle posmak tego, tego kiszoności, tych...
mi się to śniło. Czuję się, jakbym miał déjà vu z koszmaru.
Dobra, a więc po wszystkich daniach, po czterogodzinnym, naprawdę wyjątkowym doświadczeniu kulinarnym, może tak nie wyglądać, ale współczuję wam, że nie doświadczyliście tego razem z nami.
Przypomnij, co tu jest.
Będziemy jedli sushi, ale nie byle jakie. Sushi, które składa się z paszy mięsnej, w której jest mięso mielone, przecier pomidorowy, flaki i... Mm, cały czas zapominam. I jajko surowe. No, nie surowe, się upiekło. E, dobra. Pomyślicie, kurde, no, no w sumie flaki, lubię flaki. Ja też lubię flaki, nie? Ale w momencie, kiedy połączyliśmy mięso mielone z tymi flakami i zaczęliśmy to grzać, to nagle się zastanawiamy, ej, co to tak śmierdzi takim, takim obornikiem, jakbyście weszli do takich krów, świń i koni w jednym miejscu zamkniętych i nagle pochylamy się nad tą patelnią i to było jeden do jeden to. I przez to nikt z nas nie jest...
Nie.
Nie, nie mów już o tych zmarłych zwierzętach.
Nie, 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 dobra.
Nie, nie, już, koniec.
Ale jak zdechła mysz taka, to jeden, nie?
No nie, dobra, no szczerze, jak zdechła mysz. Jeden do jeden jak zdechła mysz, to śmierdzi, no.
Zdechła mysz jeden do jeden.
A ja, ale ja nie wiem dlaczego, bo ja nie uważam, że flaki są obrzydliwe. Ja naprawdę lubię, może z tamtymi coś jest nie tak.
No nie. No jakim cudem się takie połączenie zrobiło?
No właśnie, ja nie wiem, jakim cudem to aż tak obrzydliwe, obrzydliwie pachnie.
To jest, to jest normalna po prostu wołowina?
A ty miałeś flaki?
Flak, tak. Flaki i jajko, kur...
Tak, to jest normalna wołowina, flaki, przecier pomidorowy.
No.
Jakim cudem to tak śmierdzi? Sprawdźmy to.
Nie. Nie, już to wziąłeś?
Ja! Jakiego on gryza zrobił? Jak on to gryzie!
Wygrałem! Wygrałem! Poza tym, że jest ostre i nienawidzę ostrego,
To całe zjedz.
Ja!
Musisz zjeść całe.
ja tego nie połknę.
Musisz zjeść całe.
Powiem tak.
A to, to jest złe? To jest złe.
Ja się zaraz wypowiem. Piotrek, wchodzę! Przysięgam wam, ja nie wiem, kur... ja nie mogę mówić. Tak mnie pali, nie?
Zjadł to?
Tak.
Tak.
Ale połknął?
Nie.
Nie, to, to, to tak przemielił tak konkretnie, naprawdę tak.
Dobra, ale jakie mam wrażenia?
Serio.
No, zaraz powiem. Zaraz powiem.
No ale to pewnie jest, nie jest aż takie złe, bo jest ostre.
Ale ta ostrość zabija, ta ostrość zabije.
No.
Dobra, ja chcę powiedzieć wrażenia. Gdyby nie to, gdyby nie to, że zjedliśmy przed chwilą tyle...
Kabel.
Ej, no proszę, bo zawsze, zawsze jakiś zamęt jest. Gdyby nie to, że zjedliśmy przed chwilą tyle tego gówna i jestem nastawiony na gówno, i gdyby nie to, że mam świadomość, jak to koszmarnie śmierdziało wtedy na kuchni, to autentycznie byłbym w stanie to przełknąć, bo nie wyczuwam tam zdechłej myszy. Na pewno nie jest to smaczne, ale to smakuje jak taka potrawka po prostu z wesela. Kurde, ale strasznie mnie pali. Jedyne, co mnie w tym męczy, więc szczerze, autentycznie uważam, że totalnie zrobiłem najlepsze danie ze wszystkich, bo to...
Jedyne, które nie doprowadziło mnie do odruchu wymiotnego. Patrzcie, pokaż do kamery, jaki piękny kąsek z główką rybki. Poczekaj, sprawdzę, jak widać.
Jeszcze widać taki prześwit w tych oczach.
Ojej, ojej, jak to wygląda, jaki torcik!
Widzisz to oko? Cały kawał taki, no.
Dobra, dawaj.
Dobra. No, pora, masz porobioną ostrość na mnie?
Tak?
Bo...
Ja pier...
Jak on to gryzie?
Serio? Serio nie dałeś rady wytrzymać tego? Może jak ja bym wziął drugiego gryza, to... A już się tyle mleka napiłem, że się boję. I co, Alan?
Czułem, czułem te chrząstki, kurwa, tej głowy po prostu w moich zębach.
O!
<laughs>
Nie, ja, ja nie biorę głowy na to, ja nie wezmę tej głowy.
Nie weźmiesz?
Ja też kur...
Nie, nie dam rady.
nie.
Nie dam rady.
Bez głowy. Bez głowy to i pies podkowy. Eee! No dobra, no to co? Mogę odliczyć? Pozwolisz?
Tak.
Trzy!
Dwa!
Dwa! Jeden!
Jeden!
Spróbuj.
Dawaj, dawaj, dawaj jak najdłużej, dawaj jak najdłużej!
Jest git. Połknie.
Połknij. No i chuj.
Ale mówiłem widzowie, że zrobię najlepsze danie. Definitywnie najdłużej wytrzymują.
Bo ta ostrość wypaliła wszystko, nie? Po prostu... <laughs> Po prostu...
Uważaj, kabel!
Kabel! Po, po prostu został smród i, i smak wypalił już ten sos, nie? Też chcesz odliczanie?
Wyobraźcie sobie, że ktoś lubi sobie na przykład zrobić taką nutellę.
Nie, cicho!
Nutellę z...
Cicho! Cicho!
Aha! Ale się wgryzł! <laughs> Ale się złamało tam coś. Chyba szprotek, kabel!
Kabel, kabel, kabel!
Chyba szprotek się tam złamał.
<laughs> Cicho.
Nie, ale to naprawdę nie było najgorsze, to jest...
No to co? Doszliśmy do końca. Dobra, ej!
To ja wypluwam.
Teraz szybkie spróbowanie powtórkowe wszystkich dań, żeby ocenić, które jest najlepsze.
No dobra.
Przegrany je wszystkie naraz. A Kacper zrobił najgorsze danie.
Dobra.
Nie, nie róbmy tego, odwołuję się.
Ja mogę to zrobić. Do mojego kebaba wpierdolę trochę tego, trochę tego i trochę pyzy.
I bierzesz gryza?
I biorę gryza.
Pie...
Mogę to zrobić.
Ej, nie, żartujesz!
Mogę to zrobić. I postaram się, i postaram się jak najdłużej to rzuć.
Ale będziesz królem. Nie!
Nie!
Nie! Nie
Nie
Ale,
zrobisz tego!
wierzę.
ale nie, ale, ale możliwe, że wypadnie kurwa w ułamku sekundy, nie?
Dziękuję za donate! Dobra, a więc Kacper zażyczył, Alan zażyczył sobie kebsika. Zobaczcie. Biorę to. To jest jego kebab, a to jest moje sushi. Wpier... to sushi, mniam.
Do tego, ale... Ej, kto by nie zjadł takiego kepsika? Teraz trochę z y, tej, z flaczkami, pyski.
Oś kur... zżygam.
O, pyska, idealnie, patrzcie, ojej.
Jeszcze ta, bo to jest z flakiem.
Jak ja... <laughs> Jak ja to... Zostaw, zostaw. Jak ja to ręką dotykam, to się brzydzę.
Nie, kur...
Ej, ale jesteś takim kotem, że wziąłeś to wyzwanie na siebie, szczerze, w życiu bym się nie...
Czekaj.
Nie, nie, nie zmieści się. Daj po prostu flaczki. O, i teraz, ojej, ale zimne, ale zimne i galaretowate flaszki. Dobra.
Zamknij mordę, nie?
Mamy.
I co po... Jeszcze sosik do kebaba.
I teraz jeszcze troszkę sosiku.
Sosik do kebaba.
Sosik do kebaba to jest sosik wielkanocny. Albo nawet bożonarodzeniowy, można by powiedzieć. Chociaż bardziej pasowałoby wielkanocny, bo jajko niespodzianka.
Ale nie dodajemy... Nie, daj, daj ja poleję, ja jestem kucharzem tego sosu.
Dobra, no ale uważaj.
Ale to...
Na pewno wiesz, ile polać? Dużo czy mało? No mało raczej.
No... No tak, żeby poczuł ten sos, co nie?
No stary. No dobra, no cykam się trochę, no no.
Tyle?
Pamiętajcie, że ja wezmę jednego dużego gryza, więc jak wy skumulujecie to wszystko na przykład w różnych miejscach, to ja nie wezmę tego, nie?
No.
No to trzeba...
Bo nie wpakuję tego wszystkiego do ryja.
Proszę bardzo, złapiesz sobie, ja idę umyć ręce, bo to już wystarczająco obrzydliwe.
Alan, bo się rozpada, rozpada się.
No słuchaj, no ja jestem Alan the Undertaker, tak?
Nie, no jesteś, kurwa, jesteś.
To ja muszę wziąć wszystko, kurwa.
Nie no, Alan Dalton. <laughs> Ja muszę wziąć wszystko. Nie mogę, kurwa. Nie mogę.
Kebab śmierci.
O, ale pięknie to wygląda, w ogóle tak.
Jeszcze ta szprota, kurwa, tutaj.
To jest najlepszy content, jaki zrobiłem w życiu, nie? Ty zrobiłeś.
Nazywam się Alan the Undertaker.
I biorę wszystko.
Jak on to
Nie żygaj na streamie. I tym miłym akcentem... Tym miłym akcentem się z wami żegnamy, moi kochani. Tym miłym akcentem to koniec. Mam nadzieję, że streamek się podobał, że nie każdy, kogo tutaj nie było, nie wiem, może... Nie wiem, ja, mi by było przykro. Ja mówię za siebie, nie? Yy, także współczuję i cieszę się, że mogliśmy dzielić z wami to wspaniałe dziecięce wspomnienie, tą wspaniałą zabawę i tę wspaniałą przygodę. Albowiem takie dni jak ten z przyjaciółmi zapamiętuje się na długie lata. I mam nadzieję, że wy również ten wieczór zapamiętacie z nami na długie lata i za parę lat na P G A przypomnicie mi o nim i się uściskamy z pięknych wspomnień.